Tak, ogólnie właśnie będę robił coś, że jeżeli mnie złapią, to będę deportowany. Witam na dzisiejszym noclegu. Na plaży. 8:15, dzwonię do Piotrka, żeby przyszedł z kamerą i sprzętem i zaczynamy cały dzień na plaży. Prawie cały dzień na plaży. Jazda.
Dla ciebie przyniosłem, bo ty taki biedny. Nie piłeś nic całą noc.
Dobra.
I koszuleczkę na zmianę, bo śmierdzi.
Dzięki.
<laughs> Idź się umyj, blisko masz.
Tak, no ogólnie ja już się nie myłem 2 dni i 2 dni jestem w tych samych ciuchach, więc już jestem taki przepocony, mimo wszystko tu jest strasznie gorąco, a i tak nie jesteśmy w sezonie, bo tu jest obecnie zima. Can you repeat? Okej, okej. Są tu ludzie, ale my tu nie możemy być. Okej, miło, miło, fajnie. Wielbłąd. Nie jest ciepła woda, jest zimna. Czekam, aż się wysuszę, zakładam nową koszulkę od Piotrka, którą mi wzięło i lecimy po nasz dzisiejszy asortyment i wracamy tu na plażę. Chodźcie. We wczorajszym filmie powiedziałem wam, że mam jeszcze jeden pomysł, który chcę zrealizować i spróbować. Jak mój pomysł, który mam w głowie na kolejne dni się nie uda, to naprawdę nie wiem, czy damy radę ten challenge zrobić. Z powodu, że challenge jest mega ciężki i myślałem, że będzie szło nam trochę lepiej, wpadłem na pomysł, żeby napisać do kilku Polaków, którzy mieszkają w Dubaju i mają tu swoje biznesy, czy nie potrzebowaliby pomocy w zamian za jakieś pieniądze. Jak na razie nie otrzymałem odpowiedzi od żadnego z nich, bo jak pierwszego dnia poszło nam dobrze, a wczoraj mieliśmy, można powiedzieć, chill day, to nie wiemy, jak dzisiaj zarobimy na plaży oraz gdzieś dookoła. Nowy dzień, nowe możliwości, najzwyczajniej próbujemy. Może nam coś wyjdzie. Trzymajmy za to kciuki. Co do jedzenia, na razie odpuszczam. Jestem cholernie głodny, ale nie mamy obecnie pieniędzy na jedzenie, więc będę chodził głodny, mimo że naprawdę czuję, że brzuch mi skręca. Nikt nie mówił, że będzie lekko. Myślałem, że będzie lżej.
Poszliśmy do sklepu, aby szukać materiałów do przygotowania tabliczki.
Zapraszam. Nie ma ceny, ale to jest stary taki blok do drukarki. Nosi cały czas ze sobą lipa. Notes może być git. 4,25 notes i do tego potrzebujemy marker. Mamy notes, mamy marker. Idziemy zapłacić. Thank you. Zakupy mamy zrobione, ale musimy czym prędzej, szybkim krokiem iść do McDonalda, który jest obok, bo przysięgam, że jeżeli nie zdążymy, to będę miał ładunek dodatkowy, dodatkowe kilka kilogramów do noszenia w gaciach, więc szybko śmigamy do łazienki. Pięknie?
Myślę, że nikt na to nie poleci.
Też tak myślisz? Też tak myślę.
To chyba niedobrze tak myślimy.
Chyba niedobrze, ale warto spróbować, nie?
On chyba trąbi, bo chce zdjęcie.
<laughs> Jeszcze nie mam wyciągniętego. Mamy obok siebie Polaków. Cześć, Max. O, fajnie słyszeć kogoś z Polski. Słuchajcie, mamy taką sprawę, jesteśmy youtuberami z Polski. Nagrywamy film, że przylecieliśmy tutaj na 7 dni bez pieniędzy i próbujemy coś zarobić. Czy chcielibyście może nam pomóc, albo mogę wam zrobić, mam taką kartkę specjalną, że mogę zrobić profesjonalną fotografię za jakiegokolwiek tipa.
Nie, dzięki.
Nie ma lekko. Możemy wam coś zaoferować, na przykład zdjęcia profesjonalne, które wyślemy wam na maila, w zamian za jakiegokolwiek tipa.
Dobra. Ale nie mamy gotówki i co wtedy?
Może być blik. Ja to sobie przewalutuję i serio już miałem taką sytuację, bez kitu.
Dobra, tylko jesteśmy w czwórkę.
Zajebiście, mogę zrobić każdemu.
<laughs> To czekaj.
A to już z nimi rozmawialiśmy, nie chcieli nam pomóc. Maja, jeżeli chcesz, to...
Nie no, Jestem z wszystkimi.
Solidarna, kurczę, niedobrze, dzięki bardzo.
Solidarnie. Chciałam dobrze, ale potrzebowałabym wsparcia.
Dobra, dzięki bardzo, miłego, hej.
Po dwóch nieudanych próbach przeszliśmy do miejsca docelowego, czyli na plażę.
Ale fajnie, jak ładnie z tym wyglądam. Podoba ci się?
Tak, ja bym podszedł po zdjęcie.
Niesamowite. Idę jacyś ziomale, trzeba podbić do ziomali. Hi guys, sorry, can I have 1 minute from you? I have a question, I'm YouTuber from Poland.
Alright.
And I come here without any money for 7 days. Yeah, and that's me.
Yeah, I'll subscribe.
Oh, okay, thank you.
As a tip.
Subscribe as a tip.
Yeah. Because we don't have any cash on us.
Okay.
Subscribe for Frelly.
Thanks guys, have a nice day. Bye. Dostaliśmy tipa w postaci subskrypcji. Cyfrowy świat niszczy youtuberów, którzy próbują przeżyć za jeden grosz w obcym kraju.
Can I ask you one question?
Oh, no, no, thank you.
Okej, no problem. Mordo, nie można się poddawać po jednej próbie. Szybką obczajkę robisz, patrz. Tam samotna laska w słuchawkach, nie. Tu dwóch starych dziadków, nie. Tu rodzinka z dzieckiem. Ale stary gościu to też pewnie nie. Maybe you want some.
No, we don't have money here.
Okej, no problem. Hey you. Good, thank you. No widzisz, pozytywnie nastawieni, tylko kurwa wszyscy biedni jacyś. Mi się wydaje, że nie tylko my nagrywamy ten challenge, tylko każdy próbuje tu przeżyć za zero pieniędzy, nie? Maybe you want any tip, 5 dirhams, 10 dirhams.
Okay, are you gonna send them to me?
Yeah, by mail.
By mail?
Yeah. It's okay for you? Have a nice day.
Have a nice day, bye.
Dostaliśmy, nie mam pojęcia ile. Wow, dużo.
20 dużo.
Dużo. No i widzisz? Widzisz? Dobrze tabliczkę trzeba. Idziemy wzdłuż i damy radę jakoś. Można some photo? Chodź, podbijemy. Hi, I'm Peter from Poland.
Poland.
Yeah, we're trying to live in Dubai for 7 days with no money.
I only have cash.
And we have night on beach.
Yeah?
Yeah, because we don't have any place to sleep, so yeah, it's our third day.
For 7 days.
Ludzie są, kurde, chętni, ciekawcy, dobra, musimy wrócić tak na środek, bo w środku łapie i przód, i tył. Hello, maybe you wanna some photos? Okej, no problem. Od razu trzeba działać. Akcja, reakcja. It's okay. Okay, no problem. Thank you, bye. W ogóle ja nie robię tego challenge'u. <laughs> Nie no, chodź, pomogę ci, biedaku, bo ciężko z tobą jest. Wiesz, co jest najgorsze teraz?
Co?
Że jeżeli robimy to nielegalnie, to ja będę deportowany.
Tak, to jest zajebiste.
<laughs> Wszystko widać elegancko? Wszystko widać elegancko. I see you saw that. Maybe you interested. My friend will be doing photo. Any tip, any tip. Yeah, <laughs> 1000, no problem. Perfect.
Thank you a lot.
Thank you a lot, have a good time.
25.
A tak we mnie nie wierzył. Tak samo było wczoraj. Nie, nie, chill day, nic nie zarobimy. Nic nie zarobimy, jestem Max Frelly i poddaję się jeszcze zanim zacząłem. Tak, jest to ja. It could be even 5 or 10 dirhams.
<laughs> We have only one.
It's okay. 1 dirham?
But I look awful.
What you talking about? You're beautiful.
No.
Dawaj, robimy 100%.
У него камера. Guess from what country we are.
From Russia.
Why?
Because I <laughs> hear language.
Mamy już 46 dirhamów. Spociłem się jak świnia, ale to nie jest ważne. Boże, jakie życie jest proste. O, you want photos? Yes? O, po polsku.
Ja nie chcę żadnego zdjęcia, chciałam pogadać.
Żyjemy 7 dni w Dubaju bez pieniędzy.
Ale dobrze wyglądacie.
No bo przyjechaliśmy z Polski, no to wiadomo, że dobrze wyglądamy. O, super, dzięki. Chcecie fotki jakieś?
Nie, dajcie spokój.
Na pewno?
Na
Bo na razie to jest nasz jedyny pomysł na zarabianie pieniędzy <laughs> tutaj. O, dziękujemy ślicznie. Dziękujemy. Jest, rozpieszczacie nas. Jeszcze dzisiaj wrócimy do tej Polski. <laughs> Dzięki ślicznie. No i proszę bardzo. Może ja mam jakiś dobry głos, że mnie sami wołają. Hello, wanna some photos? It's okay? Okay, perfect. You're smiling, that's why I'm... <laughs> Tu mamy dwie dyszki, to mamy 30 i tutaj są dwie dyszki, z tego co pamiętam ta. To tu mamy 55, 30, 11. No to by się zgadzało, bo oni nam dali dychę.
66?
66, no. I tylko ja to zrobiłem.
Cieszę się, że wziąłem Piotrka ze mną. No nie wiem, po prostu ja byłem taki trochę zawstydzony, miałem takie kurczę, a Piotrek niesamowite. Zrobiliśmy podmiankę, jestem z powrotem ja. Próbuję teraz ja. <laughs> Jak ja nic nie zarobię znowu, to się załamię. Chodźmy. I see you looking. You want some photos? For many tip, any tip. Maybe 1 dirham, 5 dirham, 1 dirham.
7 o'clock.
7 o'clock?
Yes.
Yeah, we can be here. Oh, tomorrow, maybe.
Tomorrow. Telephone.
Tell, oh, okay, WhatsApp?
Yes.
Okay, perfect. Jutro o 19 mamy tu fotki umówione. Profesjonalna sesja. And name?
Marina.
It's here, Marina.
Dubai Marina.
<laughs> Okay, thanks.
Thank you very much.
Thank you. Jutro 200 dirhamów za tę sesję dostaniemy. O ile przyjdziemy, to jest bardzo dobre. Ochrona patrzy, zaraz nas zawiną. Hi guys, I see you looking. Maybe do you wanna? Okay, thank you. I skończyła nam się plaża. Ale tu mamy jeszcze zobacz coś dalej. I mamy most, można się przejść. O tak, jeżeli chcielibyście fotkę. Ej, ten most może być zajebistym miejscem do zdjęć, stary. Idziemy tam. Te koło stąd widać zajebiście. Mega mocno to wygląda. I think you want this photo. <laughs> A, i tu już jest przejście do jakiejś restauracji, stary, i tak dalej. Chodzenie po tym piachu jest strasznie męczące. Cholernie. Do you want some photos? Thank you. Czemu mi kurwa każdy odmawia? Ja mam dosyć. Zmieści jakiś radar do kobiet w ogóle.
Macie tam dar.
<laughs> Radar w oczach do kobiet. Yeah, we are YouTubers. We're trying to live here without any money for 7 days.
For 10 dirham?
Yeah, 10 dirham is okay. It's okay for us.
Any tip, you know, don't have water.
Yeah, any tip, any tip. Thank you guys, have a nice day and see ya! 86 dirhamów to jest nasz wynik, 66 zarobione przez Profcia, 20 w tej chwili zarobione przeze mnie. Nie wiem, jak to jest, że tobie się więcej ludzi zgadza. <laughs> Wchodzimy, coś zjeść. Najtaniej jak się da. View my order, not today. Musimy iść do kasy, bo ja chcę zapłacić gotówką. Thank you. Mamy, idziemy gdzieś usiąść, tam gdzieś z boku, chodź. Czekamy, aż nam przynoszą żarcie. O. Hello. Thank you. Mamy już jedzenie. Dwa burgery, frytki i picie za 19 dirhamów. Jest godzina 15. Zrobiliśmy dzisiaj już 20 tysięcy kroków na plaży. Test smaka. Ale malusi. Taki tyci tyci.
Brakuje mi tu sera i ogórka z maka, ale nie będę narzekał, po prostu byłem głodny już bardzo. Ale ten sos mają mega dobry. Piotrek zarobił dużo pieniędzy, ale on je zarobił. Dlatego zrobiliśmy trade'a. Ja nagram odcinek do Piotrka na kanał w zamian za jego pieniądze. Mogę ci zrobić fotkę na Instagrama za 66 dirhamów.
Możesz nagrać do mnie zastępstwo.
Za ile?
Za 66 dirhamów.
Czyli na twój kanał film.
Chyba że się zamienimy, jeszcze dorobię więcej.
Dobra, nagram do ciebie film na kanał.
Na jaki kanał?
Na kanał Profcio. O, jeszcze reklamę musiałem zrobić. 220 dirhamów.
Wiecie widzowie, co jest najgorsze? Maksiu teraz poszedł do kibelka i strasznie mi się chce spać. Ciężko się pracuje, muszę zarabiać pieniądze za Maxa, nie mogę się wyspać, nic się nie da. Jest ultra ciężko. Ratujcie, proszę. Drogi montażysta, wrzuć to do filmu. Max i tak nie wie, że to nagrywam. Help.
Mamy obecnie godzinę 16:12. Jesteśmy tutaj. Tam stoi nasze pomarańczowe i niebieskie Lamborghini. Moje jest pomarańczowe, Piotrka jest niebieskie.
Tyk jest za wynajem.
Tu można wynająć Lambo na minuty. Jest strasznie gorąco, jest dzisiaj szczególnie ciepło. Jeszcze na plaży praży, na plaży praży.
I w dupę parzy.
Tak, w dupę plaży. Wracamy na plażę, zarobić jeszcze jak najwięcej jak możemy i lecimy na dzisiejszy nocleg, bo prawdopodobnie udało mi się ogarnąć. Znowu prawdopodobnie, bo ta osoba mi nie odpisuje. Jeżeli nam się uda, to mamy gdzie spać. Jeżeli nie, to dzisiaj znowu będziemy spać na plaży, więc oby się udało. To wstawaj, idziemy robić foty. O kurde. Tak, w tamtą stronę idziemy. No i zaczyna się. Mnóstwo ludzi. Pójdę ja w jedną stronę i ty w drugą. Sorry, sorry. <laughs> Maybe I can take a picture for you. For 10 dirhams. I have camera. <laughs> Thank you. <laughs> Czemu ludzie nie są chętni? Maybe do you want, guys? No? Okay, thank you. Gorąca kukurydza i zimne piwo.
Chodziliśmy tak przez następną godzinę, a większość osób ciągle nam odmawiało.
Maybe you want? Photo? Okay, thank you. 5, 10 dirhams? O kurcze. Maybe do you want? Okay, thank you. Have a nice day. Bye.
Nie oszukujmy się, jak nam tak nie szło, to ten moment musiał nastąpić.
O, cześć. Chcesz zdjęcie? Zgłoś się do mnie. Może on chce foto. I wylądował w pizdu, ale usiadł słabiutko. Ja bym na nogi. Hello, wanna photo? For any tip, 5 dirhams, 10 dirhams professional photo on your email. Okej. Czemu nie wziąłeś terminala z Polski?
No tak.
Mega łatwo było zarobić pieniądze wtedy, bo by ktoś powiedział tak, no ja tylko kartą, a ty mówisz no problem, how much? I siema. Wanna some photos? 5, 10 dirhams. Się zastanawiam, co ludzie myślą, jak patrzą. Wanna help us?
Photo for any.
Any tip, like 10 dirhams.
Listen, Habibi, when you want to come to Dubai, if you don't have money, don't come.
<laughs> That's why it's challenge for us.
Or if you, of
Przeszliśmy ponownie plażę wzdłuż i wszerz. Epizod z fotografią chyba skończony, tak mi się wydaje. Nie da się tutaj. Tutaj jest ciężko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli mamy 123 dirhamy. Co do noclegu, dzisiaj raczej będę spał w apartamencie. Są tu jakieś rzeczy, jakieś kobiety, torebki, jakieś szpilki, nawet gacie. Nie wnikam. Boli mnie jedynie to, że od dnia pierwszego nasza kwota pieniędzy zbytnio się nie zmieniła.
No, bo wydajesz na Red Bulle.
Przypadkowo wydałem na tego Red Bulla.
Ty myślałeś, że on za darmo będzie?
Dobra, wezmę sobie Red Bulla, żeby się trochę ożywić, bo jestem zmęczony i wezmę sobie wodę. Red Bull 18.
Zostawiasz kamerę?
Właśnie, Piotrek, miałeś wziąć kamerę. Hello! Hi, I'm good.
I tried to get you on a yacht today. It almost worked.
Okay, <laughs> that sounds good.
Yeah.
Jestem właśnie, spotkałem się z Kenem, który mnie zgarnął. Kena wypatrzyłem na couchsurfingu. Ken jest, wydaje się, że git gościem, który jest dobrze zbudowany.
My name is Ken. I'm from Belgium. I've been couchsurfing for a number of years. Like I started in Malta because I had like a house with like too many rooms. I have a software company. I did some rentals in Mexico. I still have the property, so I'm renting those out, Airbnb and long term. And yeah, now I'm enjoying my time here, trying to get into content like yourself.
Jesteśmy na jedzeniu i powiedział, że nawet za mnie zapłaci. Szalone, szalone.
The chicken's fine for you, yeah?
Yeah, it's fine. No trzeba przyznać, że wygląda to dobrze. Mamy ryż i czego sobie nałożyć. Ale zajebiste jedzenie tu jest. I nie było drogie. Znaczy ja i tak nic nie wydałem na nie, ale... Porozmawialiśmy na różne tematy i pojechaliśmy do apartamentu. Oh, thank you. Jestem ciekaw, czy jestem dla niego wkurzający. Gdzie ja wylądowałem? Drzwi normalnie otwarte.
Not too worrying.
This kitchen is for two...
These two rooms, yeah.
Okej.
Yeah.
Tu, gdzie jesteśmy, kuchnia jest wspólna. Tu jest oddzielny pokój z łazienką i tu jest oddzielny pokój z łazienką. Czyli wygląda to mniej więcej tak, jak w Polsce obecnie się wynajmuje pokoje. Wiecie, jak ktoś się przeprowadza do Warszawy na studia albo na coś, to tak to też wygląda. To jest mega ciekawe doświadczenie. Dużo ciekawsze niż wczorajsze spanie na plaży.
Here's the pool.
Spójrzcie tylko na to. W tym budynku macie miejsce do pracy, czyli do malowania i tak dalej, właśnie tam, gdzie widzieliście przed chwilą. Tu jest normalnie basen i jeszcze dodatkowo jest tu siłownia. We have one building in Poland like that, Złota 44.
Złoty.
<laughs> Something like this. Tu możecie przyjść normalnie pracować. Patrzcie, macie komputer, laptopa, tu możecie usiąść.
Welcome to Dubai.
<laughs> It's expensive to live here?
But a room right now would be like $1,200 a month. So, I mean, yeah.
Okay, that's good, yeah. Ken mógł obecnie prowadzić swoje życie, mógł pójść na imprezę, mógł coś zrobić. Tymczasem on zgodził się mnie przenocować za darmo. Niesamowite. Zwolnił się stół do ping-ponga, więc razem z Kenem postanowiliśmy zagrać. Wygrałem jak coś, tak żeby nie było. Wcale nie przegrałem, wygrałem. Mam swoją prywatną łazienkę, swoje prywatne łóżko. Są tu jakieś rzeczy, jakieś kobiety, torebki, jakieś szpilki, nawet gacie. Nie wnikam. I to nie na plaży. I za darmo. 1:30, jest już późno, a mi się udało na Instagramie skontaktować z pewną osobą, która mieszka tutaj w Dubaju. Jest Polakiem i coś organizuje. I na jutro mamy już zaplanowaną normalną robotę. To jest niesamowite. Na razie i widzimy się w kolejnym odcinku.
I tried to get you on a yacht today.